Jako jedyny Polak sięgnął po Mistrzostwo Świata w boksie. Nie czuł respektu przed nikim, bił jak natchniony, a jednak mawiano o nim twardy w ringu, miękki w życiu. Nazywam się Marcin Boratyn i zapraszam na podcast Górnicze Pięści. A bohaterem dzisiejszego odcinka jest Henryk Średnicki. Gdyby opracować ranking 10 najlepszych pięściarzy w historii polskiego boksu, w tym gronie z pewnością znajdzie się miejsce dla Henryka Średnickiego, najwybitniejszego polskiego przedstawiciela najlżejszych wag. Swoje największe trofea zdobywał, będąc zawodnikiem GKS-u Jastrzębie. Był postacią tak barwną i nietuzinkową, że mógłby stać się bohaterem bardzo ciekawej książki biograficznej. Henryk Średnicki urodził się 17 stycznia 1955 roku w Siemianowicach Śląskich w rodzinie górniczej. Ten niewysoki chłopak swoją przygodę ze sportem rozpoczął od podnoszenia ciężarów. Treningi na siłowni dały mu nadzwyczajną siłę i atletyczną sylwetkę. Gdy miał 15 lat, ojciec zapisał go na boks i Heniek bardzo szybko pokochał walkę na pięści. Szkoleniowcy Górnika Siemianowice błyskawicznie dostrzegli u niego niespotykaną waleczność, świetną wydolność i zapał do samodoskonalenia. Mimo niskiej postury bił sparring partnerów o wyższym wzroście i większej masie. Szybko stał się najlepszy wśród juniorów, a później młodzieżowców. Już w 1970 roku wywalczył swój pierwszy tytuł mistrzowski – złoto Mistrzostw Polski juniorów. 3 lata później miał już na koncie 77 walk, z których aż połowę zakończył przed upływem trzeciej rundy. W 1974 roku dokonał rzadkiego wyczynu. Jako dziewiętnastolatek zdobył złoty medal indywidualnych mistrzostw Polski seniorów, gromiąc po drodze swoich rywali. O młodym mistrzu zrobiło się głośno. Trafił do kadry narodowej i wystąpił podczas pierwszych mistrzostw świata w Hawanie. Na skutek kontuzji przegrał jednak w swoim debiucie z Rumunem Remusem Kosmą.
Średnicki rozwijał jednak swój wyjątkowy talent. W 1975 roku powtórzył swój wyczyn i ponownie sięgnął po złoto indywidualnych mistrzostw Polski, zwyciężając w finale Jerzego Dominika z GKS-u Jastrzębie. Niebawem wystąpił w 21. Mistrzostwach Europy, które odbywały się w katowickim Spodku. Swojego pierwszego rywala pokonał przez nokaut. Jednak w ćwierćfinale trafił na przeszkodę wówczas nie do przejścia. Musiał uznać wyższość mistrza olimpijskiego Węgra György Gedo i odpadł z dalszej rywalizacji. Madziar był jednak pełen uznania dla Średnickiego i proroczo wróżył mu wielką karierę. Swoje niepowodzenia zawodnik GKS-u Tychy odbił sobie podczas indywidualnych mistrzostw Polski w 1976 roku, gdy po raz trzeci z rzędu wywalczył złoto. Było to rzadko spotykane osiągnięcie, miał przecież zaledwie 21 lat. Latem 1976 roku reprezentował Polskę podczas Igrzysk Olimpijskich w Montrealu. Do tych prestiżowych zawodów przygotowywał go Antoni Zygmunt, trener GKS-u Jastrzębie, a zarazem asystent szkoleniowca kadry narodowej Michała Szczepana. Pierwsza walka Średnickiego na olimpijskim ringu wypadła wyśmienicie. W porywającym stylu pokonał Amerykanina Louisa Curtisa. W kolejnej rundzie Polak miał zdecydowanie łatwiej. Lee Byung-uk z Korei Północnej wydawał się w zasięgu jego możliwości. Niestety Średnicki przegrał nieznacznie na punkty i odpadł z rywalizacji. Tymczasem po igrzyskach działacze tyskiego klubu chętnie przystali na odejście Średnickiego do GKS-u Jastrzębie. Zawodnik sprawiał tyle problemów pozaringowych, że niektórzy działacze mieli go dość. Jastrzębianie załatwili sprawę od ręki i wielka nadzieja polskiego boksu znalazła się w kadrze GKS-u. Był to bodaj najwartościowszy transfer w historii jastrzębskiego boksu. Henryk Średnicki zadebiutował w barwach GKS-u Jastrzębie 5 września 1976 roku w wyjazdowym meczu z Carbo Gliwice. Był to nieudany występ, bo nieoczekiwanie przegrał z Janem Górnym. W kolejnych meczach wygrywał jednak z wszystkimi rywalami walnie, przyczyniając się do wywalczenia historycznego brązu drużynowych mistrzostw Polski. Niemniej pomyślny był następny rok, gdy na ligowym ringu Średnicki bił dosłownie wszystkich, a jego zespół osiągnął dwa historyczne tytuły: drużynowy Puchar Polski i drużynowe Mistrzostwo Polski. Największym sukcesem Średnickiego w roku 77 był jednak triumf w Mistrzostwach Europy rozgrywanych w Halle.
Średnicki jest typowym fighterem, podsumowywał jego występ miesięcznik Boks. Kiedyś jednak boksował w zbyt wolnym tempie, zadając serie składające się z najwyżej 2-3 ciosów, co było stanowczo za mało. Atakował przy tym z tułowiem wysuniętym do przodu, pozostawiając nogi w tyle, stąd wiele jego ciosów nie sięgało celu. W hale zwiększył wydatnie tempo walki i szybkość zadawanych ciosów. Stosował nieraz serię z 5 i 6 ciosów. Wykorzystywał do maksimum każdą sytuację przy linach i narożnikach. Mimo duszenia wagi dysponował dobrą kondycją. Zauważona przez eksperta poprawa była efektem współpracy zawodnika z trenerem Zygmuntem. Obaj posiadali trudne charaktery, ale łączyła ich ogromna pracowitość i niezwykła pasja. Co ciekawe, Średnickiego dręczył chroniczny problem z utrzymaniem wagi. Niemal przed każdą walką musiał zrzucać kilka kilogramów. Metody były ekstremalne i niejednego zawodnika pozbawiłyby siły do walki. Notorycznie odchudzany Średnicki boksował jednak wyśmienicie i pod koniec lat 70. był jedynym polskim pięściarzem, który walczył tak, jak jego wielcy poprzednicy. Bez asekuranctwa, za to zaciekle atakując i wręcz doprowadzając przeciwnika do rozpaczy. To zdecydowanie podobało się kibicom. Kończąc wątek roku 77, warto wspomnieć, że Średnicki zakończył go jeszcze jednym triumfalnym akcentem, wygrywając w prestiżowym pierwszym turnieju imienia Feliksa Stamma, a także zdobywając nagrodę dla najlepszego pięściarza zawodów. Ten wspaniały rok przyniósł jednak małą gorycz. W finale indywidualnych mistrzostw Polski przegrał z Ryszardem Czerwińskim i zdobył tylko srebro. Tymczasem pierwsze złoto w historii GKS-u Jastrzębie wywalczył Bolesław Nowik. Henryk Średnicki osiągał już szczyty popularności, a przecież największy sukces był dopiero przed nim. W sezonie 1978 nie miał sobie równych, a podczas indywidualnych mistrzostw Polski zdobył czwarte złoto w karierze. Najważniejszą imprezą w jego grafiku były jednak Mistrzostwa Świata w Belgradzie. Był oczywiście jednym z faworytów, ale nie miał szczęśliwego losowania. W drodze do finału musiał pokonać kolejno Wacława Hornaka z Czechosłowacji, Sándora Orbana z Węgier i Aleksandra Michajłowa ze Związku Radzieckiego. Nie dawał swoim przeciwnikom chwil wytchnienia, atakował non-stop, kiedy łapał rywala przy linach lub też w narożniku, nie ustawał w forsowaniu silnego tempa, zasypywał ich seriami ciosów z obu rąk. Komplementował Średnickiego miesięcznik Boks.
W ostatniej walce jego przeciwnikiem była młoda nadzieja kubańskiego boksu, Hector Ramirez. Średnicki nie dał mu jednak żadnych szans i wywalczył historyczne złoto Mistrzostw Świata. Dość powiedzieć, że dotychczas żadnemu Polakowi nie udało się powtórzyć tego wyczynu. Rok ten zakończył Średnicki powtórnym triumfem w turnieju imienia Feliksa Stamma, staczając z Leszkiem Błażyńskim najlepszą walkę tych prestiżowych zawodów. Pięściarz GKS-u Jastrzębie stał się tak popularny w kraju, że w plebiscycie przeglądu sportowego na najlepszego sportowca Polski zajął wysokie trzecie miejsce. Ponadto Średnicki otrzymał tejże gazety złote rękawice. Upominek dla mistrza mieli także działacze jego macierzystego klubu. Uruchomili swoje kontakty w Ministerstwie Górnictwa i zdobyli dla Średnickiego talon na Poloneza. Mistrz świata niedługo nim się nacieszył, ale pretensje mógł mieć tylko do siebie. Rok 1979 był nie mniej pomyślny. Podczas indywidualnych mistrzostw Polski wywalczył piąte złoto, a miał przecież dopiero 24 lata. Na koncie posiadał już 236 walk, czyli mniej więcej tyle, ile miała większość pięściarzy u schyłku kariery. Tymczasem kolejny sukces znowu odniósł na arenie międzynarodowej. Podczas kolejnych mistrzostw Europy rozgrywanych w Kolonii pokonał wszystkich rywali i jak na czempiona przystało, wywalczył ponownie tytuł mistrzowski, tym razem jednak w kategorii muszej. W tym kontekście pewną niespodzianką była jego porażka w finale trzeciego turnieju imienia Feliksa Stamma. Mimo to trzeci raz z rzędu obdarowany został złotymi rękawicami. W plebiscycie przeglądu sportowego za rok 79 zajął 8. miejsce. Olbrzymie sukcesy i popularność wśród kibiców namąciły Średnickiemu w głowie. O tym, że kochał bujne życie, wiedzieli wszyscy. Niesportowy tryb życia zaczął odbijać się na jego kondycji i wynikach. Pojawiły się kłopoty w klubie i w kadrze narodowej. Choć wiązano z nim ogromne nadzieje na olimpijskie złoto, to podczas igrzysk w Moskwie w roku 80 przegrał już w drugiej walce z Miroszniczenką ze Związku Radzieckiego i wrócił do kraju na tarczy. Prasa sportowa obwiniała go o zaprzepaszczenie niepowtarzalnej szansy. Był przecież niepokonany na arenie międzynarodowej od kilku lat. Zarzucano mu nadwagę, zaniedbanie treningów i mało sportowy tryb życia. Oskarżali go nawet ci kibice, którzy osobiście doprowadzili go do tej sytuacji. Sam Średnicki miał pretensje do innych, tylko nie do siebie.
Historia polskiego boksu znała całą plejadę zawodników, którzy popełnili podobne błędy. Jednak Średnicki był zbyt ważny dla polskiego pięściarstwa, aby już spisać go na straty. Zdarzył się wówczas niecodzienny przypadek. Otóż redaktor boksu Lucjan Olszewski zamieścił na łamach swojego czasopisma w maju 1981 roku obszerny i bardzo osobiście brzmiący list do mistrza. Ten szczery do bólu tekst uznawał wielkość i talent Średnickiego, ale też wypominał mu niepotrzebne żale wylewane w wywiadach. Zawsze myślałem, że Średnicki to twardy facet, taki, który zaciska zęby i rzuca wyzwanie konkurentom w ringu i przeciwnikom poza linami, pisał Olszewski, zapewniając przy tym mistrza, że wciąż w niego wierzy, tylko musi pokonać swoje słabości. Sugerował mu również zmianę kategorii wagowej na kogucią, ponieważ z upływem lat problem z nadwagą narastał. Co ciekawe, ten właśnie list dał Średnickiemu impuls do dalszej wytężonej pracy. Zdecydował się zostać kogutem, jednak inne jego postanowienie zaszokowało środowisko bokserskie w Jastrzębiu. Jesienią poinformował o przejściu do Górnika Sosnowiec. Niewykluczone, że chciał w ten sposób odciąć się od środowiska, w którym narobił sobie kłopotów osobistych. W nowym klubie Średnicki jakby odżył. W zmaganiach ligowych najczęściej wychodził zwycięsko. W 1982 roku po raz szósty w karierze wywalczył złoto indywidualnych mistrzostw Polski, zaś pod koniec roku po raz trzeci zwyciężył w turnieju imienia Feliksa Stamma. Pewnych zaległości nie dało się jednak nadrobić. Musiał zapomnieć o kadrze narodowej i o występach na arenie międzynarodowej. Podczas indywidualnych mistrzostw Polski w 1983 roku zdobył już tylko brąz. Wciąż jednak był podporą Górnika Sosnowiec. Kibice z rozrzewnieniem wspominali dawnego Heńka i żałowali, że na horyzoncie nie widać jego następcy. Sam Średnicki marzył o przejściu na zawodowstwo. Wspominał po latach, że takie propozycje składali mu Duńczycy. W ówczesnych realiach było to jednak niemożliwe. Czuł się tym faktem zawiedziony. Wróciły demony przeszłości, problemy z alkoholem i nadwagą. Po jednym z kolejnych incydentów został zawieszony przez Polski Związek Bokserski w prawach zawodnika. Uznano, że nie można dłużej tolerować jego ekscesów. Tym samym zamknięto mu drogę do ubiegania się o start w igrzyskach w Los Angeles. Ostatecznie żaden polski sportowiec nie wziął w nich udziału na skutek odgórnie zarządzonego bojkotu.
Znowu wziął się w garść. Boksował jeszcze kilka lat. Po przekroczeniu 31 roku życia podjął wreszcie decyzję o zakończeniu kariery. Chwytał się różnej roboty, pracował na kopalni, w knajpach i na targu. Żył ze skromnej pensji. Udało mu się wywalczyć rentę za złoto Mistrzostw Świata, choć kosztowało go to więcej wysiłku niż legendarne boje w Belgradzie. Nie skończył jednak z boksem. Trenował młodych adeptów pięściarstwa w Siemianowicach i Myszkowie. Liczył na znalezienie swojego następcy. Wychował m.in. Krzysztofa Szota i Łukasza Maszczyka. Zmagał się jednak z wieloma schorzeniami, które rujnowały jego zdrowie i psychikę. Pod koniec życia trafił do szpitala w Piotrkowie Trybunalskim. Tam, po długiej i ciężkiej chorobie, zmarł 10 kwietnia 2016 roku. Został pochowany na cmentarzu w Będzinie. Pośmiertnie został odznaczony przez prezydenta RP Krzyżem Kawalerskim Orderu Odrodzenia Polski. Jego rekord jest imponujący. W ciągu 15 lat w ringu stoczył 366 walk, z których wygrał aż 324, zremisował 10, a przegrał tylko 32. Był silnym punktem reprezentacji Polski. W biało-czerwonych barwach wystąpił 17 razy, odnosząc 13 zwycięstw i 4 porażki. Na swoim koncie miał tytuł mistrza świata. Dwa razy był mistrzem Europy, zaś podczas indywidualnych mistrzostw Polski zwyciężał 6 razy. Trzykrotnie zwyciężał w turnieju imienia Feliksa Stamma, zaś złote rękawice zdobywał 4 razy. To tylko najważniejsze z osiągnięć. Właściwie do szczęścia zabrakło mu jedynie medalu olimpijskiego. Henryk Średnicki przeszedł do historii jako jeden z najlepszych polskich pięściarzy. Przyznawali to nawet ci, którym sprawiał swoim zachowaniem kłopoty. Był rzadko spotykanym talentem i wybitnym sportowcem. Nigdy nie czuł respektu przed przeciwnikiem. Jego wola walki przeszła do legendy. Twardy charakter w ringu, miękki w życiu, mawiał o nim jego ostatni szkoleniowiec Stanisław Dragan. Gdyby tylko zapanował nad życiem, zostałby najlepszym polskim pięściarzem wszechczasów. Podsumował go mistrz Jerzy Rybicki. Są jednak i tacy, którzy twierdzą, że Henryk Średnicki osiągnął tak wiele, bo właśnie był sobą.
Podcast powstał w oparciu o moją książkę pod tytułem Górnicze pięści. Historia jastrzębskiego boksu.